Sandra, wyglądasz jak rasowy, jak rasowy myśliwy, który jedzie na offroad.
Myśliwy.
Nie zmarzniesz, nie zmokniesz. Myślę, że to jest to, czego żeśmy szukali.
Dobra, my...
Niemieckie paluszki się testują, ale idę do tych C R dwadzieścia trzydzieści dwa. One są bardzo często spotykane w różnych urządzeniach. Ja sam ich używam w różnych czujnikach, nie czujnikach i chciałem się temu pochylić. I teraz tak, zastanawiam się, jakie obciążenie. Najniższe, jakie mogę zrobić, to jest jeden miliamper, czyli jedna tysięczna ampera, ale to chyba za mało. Zastanawiam się nad trzema albo pięcioma albo dziesięcioma. Sugestie jakieś? Przeprowadzimy testy, jak to by miało wyglądać, żeby to też nie trwało nie wiadomo ile. Jak widzicie, mam Kodaki, mam Diale i zamówiłem dzisiaj całe mnóstwo baterii z jednej hurtowni, żeby ceny były dobre. Murata, Everactive G P, Rocket, Duracell, Varta, Renata, Panasonic, Varta. O, czyżbym dwa razy wziął, chyba jakaś była mocniejsza ta Varta. Ultim Energizer, Ultimate Lithium, Energizer i Everactive. No też wziąłem dwa razy. A nie, ona to jest w takim innym zestawie. Dobra, no na razie zamówiłem te. To widzicie, jakie są nazwy. Może ktoś coś jeszcze podpowie, gdzie można kupić takie C R dwadzieścia trzydzieści dwa. Kupiłem sobie taki yy, na, do zainstalowania gdzieś na płytkę, ale płytka mi niepotrzebna, sobie tutaj podlutuję przewodziki. Plus minus, pstryk, bateryjka wchodzi yy, i przetestujemy je. Yy, polsko-niemiecki test pewnie się pojawi w ciągu tygodnia, półtora, jak tylko znajdę trochę czasu, żeby przeanalizować dane, bo w zasadzie dzisiaj wszystkie baterie prze, przetenteguję, a te będą leciały następne, bo tego akurat jestem ja szczególnie ciekaw ze względu na swoje czujniki. Fajnie by było jeszcze je zrobić na przykład w jakiejś niskiej temperaturze. Nie wiem, czy jakaś sugestia by była, na przykład w zerze stopni jakąś lodówkę bym sobie tu odpalił, wrzucił tam te baterie, wszystkie by se w lodówce leżały i raz na jakiś czas bym je tylko zmieniał, takie zimne. To też by było fajne, bo często takie czujniki różnego rodzaju to wrzucacie na przykład do Apple, tych lokalizatorów, do jakichś takich, co się na licznikach energetycznych montuje i dobrze, żeby ta bateria była odporna też na warunki atmosferyczne. Tak więc jakieś sugestie, jak ktoś ma, to zapraszam do sugestii, żebyśmy to od początku zrobili dobrze, żeby potem było jak najmniej zastrzeżeń, bo to, że zastrzeżenia będą, to, to na pewno. Już się przyzwyczaiłem, że zastrzeżenia zawsze są w związku z tymi testami, ale staram się je robić w miarę, w miarę tak, żeby było obiektywne. Jeszcze jak szukałem różnych rzeczy, to znalazłem taki fajny izopropanol od razu z psikaczem. To jest dobre do czyszczenia Eee, stołu do wydruków trzy D. Fajna opcja, powiem szczerze, bo zawsze musicie drukarkę sobie przeczyścić przed wydrukiem, bo bez tego to nie. Do tej pory miałem taki atomizer, sobie kupiłem w Hebe, jak widać, i sobie przelewałem, ale z niego, z niego jakoś, no pomimo tego, że jest zamknięty, to jednak paruje ten alkohol. Zobaczymy, jak z tego będzie parowało. I zawsze psik, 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 szmatka jest i zawsze jest czyszczenie przed startem. Znalazłem ci case'a. Zobacz, jaki fajny. Szybkę na telefon? Ale co, rysuje ci się?
Człowieku, od patrzenia się rysuje.
I taki większy? Też masz z limonki.
To jest większy?
Tu masz jeszcze taką limonadę. Spróbuj sobie różne te, może jakieś fajniejsze będą.
Nie, ten mam przetestowany już.
Do gazowianki?
Tak. Limi.
Limi? Pole- Marian poleca. Takiej opcji to wiesz, trudno cenę rozliczyć, nie? No bo jak to czternaście złotych kosztuje, to ile kosztuje taka jedna bateria? Nie wiadomo. Bo te małe pewnie są tańsze, te duże są pewnie droższe.
No, niekoniecznie.
Bo jest kilka różnych typów.
Niekoniecznie. Masz...
Wszystkie mogą być tyle samo?
Też nie wiem. No trzeba było zobaczyć, czy, czy są te małe.
No nie ma pojedynczych w ogóle. Na dole to powinno być. dwadzieścia trzydzieści dwa. dwadzieścia trzydzieści dwa. Grundig. dwadzieścia dwadzieścia pięć. dwadzieścia trzydzieści dwa. I to chyba by było na tyle. Bo te Energizery już mam. Po ile to jest? Te Depower cynkowe z daleka. Nie brać tego dziadostwa. I tu też są cynkowe. Wszystko. Super heavy duty cynkowe baterie. Czym byś, Marian, wolał? Z jednorożcem takim, z jednorożcem takim, czy z czymś takim? Z czymś takim najbardziej byś chciał? A ja piosenkę pana Korolacza o zdrowiu najbardziej chciałbym usłyszeć. Duracell kupiłem, G P kupiłem. Ice'y tu są jakieś jeszcze, to mogę... Bezcenne. Ice'y. Widzisz jakieś jeszcze tajemnicze baterie? Panasoniki kupiłem.
G P.
G P kupiłem i Duracell kupiłem. I Ice'y kupiłem. tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć. No nic nie promują na te święta. A plus minus, a kanały, co jest na kanałach innych?
Obraz kontrolny, nic.
Zegarek, hot. No, powiem ci, że dla ośmiolatka to może...
Szafa bierz. O, albo taki duży.
Ale duży nie działa. Duży się już wypalił, pewnie był O L E D. O, Marian, piękna wieża. Banda z ogórków, żeby jak najwięcej. U mnie dzisiaj frytki są głównym tematem przewodnim.
Wilgotno w środku. Zróbmy tu trochę osuszania, nie? Uff, jaka tu jest temperatura nastawiona. Zanim się wyjedzie, jeden stopień. dwadzieścia jeden, dobra, dwadzieścia trzy. Niech tu Webasto zrobi klimat, ja pierdzielę. Bo dzisiaj nam się drogi wyjazd szykuje. Wczoraj zrobiłem pierwsze obciążenie dziesięcioma, dziesięcioma miliamperami. Chodziła cztery godziny dwadzieścia dwie minuty i trzydzieści cztery miliamperogodziny miała pojemności. Teraz ta sama firma, na razie na takich Kodakach. Nie wiem, czy też wyjdą, że nie są za specjalne, a może wyjdą, że są super specjalne. Teraz robię przy pięciu. Bo chciałbym tak, żeby ten test na jedną baterię C R dwadzieścia trzydzieści dwa no nie, nie przekroczył dziesięciu godzin, nie? Tak jak oni robią procedury testowe, to obciążają taką baterię zero przecinek dwie dziesiąte miliampera i wtedy ona ma mieć pojemność dwieście miliamperogodzin, ale zero przecinek dwa miliampera to po pierwsze moje urządzenie nie ogarnie, a po drugie to taki test by trwał pewnie ze sześć miesięcy na jedną baterię. To by przed moją śmiercią pewnie się wyniki nie pojawiły, tak więc do dziesięciu godzin. Jak te pięć było, będzie ok, że się zmieścimy do dziesięciu godzin, to tak zostawiam. Jak będzie dużo więcej, no to wtedy zwiększamy. Może nie do dziesięciu, tylko na przykład do sześciu, do siedmiu. Takie sobie kupiłem już. Zobaczymy. Jedne idą w paczce. No i tutaj też ostatnio była promka. Czteropak AirTagów za trzy stówki. Ale one jakoś w Apple'u normalnie są chyba pakowane w jedną paczkę, a nie że są cztery. Mam nadzieję, że to na sklep Allegro sprzedawał, to mam nadzieję, że to nie podróba jakaś. I że to zaraz zadziała, sprawdzimy. A tu paczka od widza. Cześć szafa! Wierni fani twojego kanału, z twojego i całego kontentu, który tworzę, szczególnie prawdziwego, profesjonalnego testu baterii, jak nigdzie nie można było doczekać się w sieci, postanowiłem się pozdrowić czymś wyjątkowym, a dokładnie olejkiem konopnym C B D w dwóch różnych stężeniach. Ale ja tego nie stosuję. Zupełnie. Nie, może Cassandra bardziej, ja to taki nie jestem do tych wszystkich czary mary nastawiony. Jeżeli, te, jeżeli tematyka cię nie do końca, nie do końca ci jest znana, to tak w streszczeniu, to są naturalne produkty zawierające w swoim składzie pełne spektrum kanabinoidów, co wpływa na naturalnie podnoszenie odporności, łagodzi bóle e, migrenowe, ma działanie relaksujące, podnosi jakość snu, poprawia apetyt. O, poprawia apetyt to zdecydowanie nie. Poprawia <laughs> koncentrację, poprawia, poprawia koncentrację, zapewnia optymalne nawilżanie skóry, pomaga w likwidowaniu najróżniejszych dolegliwości bólowych. Korzystajcie z Cassandrą do woli, najlepiej w dawce sześć kropel dziennie. Działaj dalej z kanałem, a dla widzów, proszę bardzo, jest prywata.
U P C F kropka P L, kod szafa, dziesięć procent rabatu na, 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 na te wasze rzeczy. Magiczna pigułka, bierzesz ją raz i żyjesz trzysta lat. Dzięki, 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 dzięki. Nie jestem z tematem zaznajomiony zupełnie. Nie wiem, może Kassandra bardziej będzie zaznajomiona niż ja. A ja zobaczę, czy to to zadziała, czy nie zadziała. Co mi tu się dzieje? Tak, R tak. Wygląda zupełnie jak R tak. Ciach z jednej. Ciach z jednej, ciach z drugiej. I teraz jest najważniejsze podpięcie baterii. I zobaczymy, czy dźwięk wydaje. O, i pojawia się, patrzcie. AirTag, dzień dobry. No to jest w jabłku, to jest zrobione. Powiem wam, zajebiście to wszystko, że naprawdę to działa. Ten coś czujnik temperatury to żyje własnym życiem. No ale dobra, fura jeździ. Wiem, że to będzie drogi wyjazd. <laughs> Jak człowiek odwyka od płacenia za tankowanie. Ja jeszcze te ceny pierwszy raz chyba. Ostatnio tak nie było srogo. No, nie tak źle. Dychę wlałem, plus sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa, dwadzieścia było jeszcze w zbiorniku, jak się paliła rezerwa, bo to chyba jest dziewięćdziesiąt łącznie.